Inny by się pochwalił, a ja po chrześcijańsku tylko powiem. Napisałem ostatnio książkę, książkę, która jest połączona z grą Monopol na zbawienie. Człowieka spotykają w niej różne dramatyczne przygody. Może na przykład natknąć się na chodzącego po kolędzie księdza, dziewicę konsekrowaną, albo stanąć przed dramatycznym dylematem, czy w piątek lepiej zjeść szyneczkę babuni, czy może umrzeć z głodu. Do gry zaprosiłem przyjaciół, kolegów i koleżanki z pracy, znawców kościoła. Kto z nas pierwszy dotrze do nieba?
Joanna Racewicz, dziennikarka radiowa i telewizyjna, felietonistka. Roman Kurkiewicz, dziennikarz i felietonista, kiedyś wierzący, obecnie ateista. Marcin Prokop, dziennikarz T V N i T V N Turbo, prywatnie przyjaciel Szymona Hołowni. Michał Kuźmiński, dziennikarz Tygodnika Powszechnego, współautor bloga Popkulturalni. Tomasz Terlikowski, doktor filozofii religii, redaktor naczelny kwartalnika Fronda. Ojciec Janusz Chwast, dominikanin, duszpasterz akademicki, miłośnik gier planszowych.
No to dobrze, zaczynamy w takim razie. Kolega Roman jako pierwszy, zważywszy na światopogląd, zważywszy na kolor koszuli, zważywszy na to, że jest nestorem naszej dzisiejszej rozgrywki, zapraszamy serdecznie do rzutu kostką.
Wymawianie mi wieku i ateizmu jest nie w porządku.
Jest ageismem.
I ta gra ma jedną wadę, nie ma możliwości przegrania, chyba że udowodnię, że jest inaczej.
Trzy. Przejdź trzy na planszy. Losujesz kartę, proszę bardzo.
Stosuję taką samą.
Nie bój się latać, zadbaliśmy o twoje bezpieczeństwo. Nie rozumiem.
Czego nie rozumiesz?
Już odnośnik do strony osiemdziesiąt jeden.
Strona osiemdziesiąt jeden, już szukamy. Yy, okazuje się, że dowiedziałeś się, na tym akurat polu, na które wpadłeś, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Benedykt piętnasty opracował tekst błogosławieństwa samolotów bazujący na historii ze świętym domkiem z Loreto, który aniołowie przenieśli z Loreto To jest ten domek, w którym mieszkała Matka Najświętsza z całą rodziną i to zostało przeniesione następnie przez aniołów do Włoch. Okazało się później, że tak naprawdę to wszystko nie jest do końca prawda, ale Kościół ma patronów absolutnie od wszystkiego. Na przykład wiesz, kto jest patronem motoryzacji?
Yy, Święty Hołowczyc? Nie wiem.
Otóż patronem motoryzacji, patronem kierowców jest między innymi święta Franciszka Rzymianka.
A co, czy, czym ona powoziła?
A nie Krzysztof? Święty?
Krzysztof też, Krzysztof też, bo on przenosił, jak mówimy w naszych legendach, Chrystusa na drugą stronę. Natomiast święta Franciszka Rzymianka, piętnastowieczna matrona, po śmierci męża założyła zakon i oddała się wyszukiwaniu na ulicach Wiecznego Miasta biedaków wymagających pomocy.
A ta pani czym powoziła, przepraszam?
Również nocą, a wtedy zgodnie z legendą zawsze towarzyszył jej anioł, który oświecał jej drogę latarnią. W ten sposób
A
A gdzie
została...
co to ma wspólnego z motoryzacją?
byli aniołowie?
Słucham?
Przepraszam, co to ma wspólnego z motoryzacją?
No to, że ona oświecała drogę latarnią i teraz w podobny sposób może oświecać drogę latarnią wszystkim kierowcom. Nie ma, nie ma
Naciągana interpretacja.
Troszeczkę tak.
absolutnie, nie ma absolutnie takiej opcji w Kościele, znaczy nie ma takiego w ogóle jakiejś sfery ludzkiej działalności, która nie miałaby swojego patrona.
Gdzie byli aniołowie opiekujący się tymi samolotami, które spadły?
Co, co się dzieje z samolotami, które spadły?
Nie, z aniołami, którzy opiekują się tymi, którzy lecą samolotami, które
To są, to są
To jest fascy...
spadły.
upadłe anioły.
A.
<laughs> To jest fascynujące zagadnienie, bo to jest pytanie, co się dzieje z aniołami stróżami po śmierci, czy one wracają do puli, czy też, czy też dostają kogoś nowego, prawda, w tym momencie
A, dostają następny
I rozumiem, że Roman, py Roman
do obsługi.
samolot,
Albo
pyta, gdzie były
tak?
na przykład już nie mają żadnych funkcji.
anioły, jak tamci spadali, tak?
Czy ty miałeś kontakt, Roman, kiedyś w swoim życiu z jakimś patronem? Modliłeś się do jakiegoś patrona? Ktoś był twoim patronem?
W dawnym moim życiu chyba tak, ale nie pomnę.
Nie pomnisz. A teraz potrzebujesz w życiu patrona? Jest ci ktoś taki potrzebny? Tak zupełnie poważnie pytam.
Nie.
Nie masz potrzeby jakiegoś takiego wsparcia z zewnątrz, skądś?
Nie.
Nie?
Nie.
Czyli nie chcesz punktu dostać za tego patrona, bo patronów można w tej grze wymienić na punkty.
Nie chcę. A, wymienić na punkty.
Tak.
Nie, bo ja chcę przegrać, ponieważ to jest jedyna uczciwa sytuacja w tej grze, jeśli chodzi o moje poglądy.
Dobrze, czyli w takim razie wpisujemy punktów zero, tak?
Nie wymieniam.
Nie, nie wymieniasz, chcesz jakby zostać przy tym.
Tak, tak, tak.
Dobrze. W takim razie Marcin rzuca.
Teraz ja, dobrze. Która kamera mnie bierze? Tak. Witam Państwa serdecznie. Proszę bardzo zobaczyć, jak wzorcowo rzucić kostką w tej grze. No niestety nie popisałem się.
Dwa. To prawda.
Dwa.
To prawda.
Czyli tak, startujemy z tą, teraz dwa i nic się nie dzieje.
Stąd. Czyli w twoim życiu nie dzieje się nic.
Nie, no to jest akurat hmm.
Joanno.
prawda.
W twoim <laughs> życiu nie.
Aż jestem ciekawa. Mówiłam, mnie gadać, mnie gadać, Marcinek, robić.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No też będzie żółta karta.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie,
Nie, czerwony.
Czekaj.
nie, tu, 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 bo tu się przy...
Stąd.
Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A, a.
Tu.
A tu.
Czerwona.
Losuję.
Tak, czerwoną.
Ale że aut z boiska już?
Nie, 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 absolutnie, nie, nie. Tutaj to jest kościół, tu się nikogo nie wyklucza.
Jak to tu jest kościół?
I czytamy.
Tu.
Co tu? Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Przybliżasz się do Boga o trzy pola więcej, znaczy mam bonus.
Tak, dokładnie.
Super. Niż wyniesie liczba oczek wyrzuconych w następnej kolejce, w następnej.
Czyli do następnego ruchu dodajesz sobie trzy i wyprzedzasz nas wszystkich.
Super.
Kartę możesz zachować. Michał.
Co za sukces.
Ciekawe, czy mi się uda.
Błogosławieni czystego serca, Joanno.
Tak.
Są już dwa style rzucania, tak? I tak, tak? Spróbuję tak. Cztery.
Cztery. Ciekawe, dlaczego nikt do tej pory nie wyrzucił więcej niż sześć.
To jest raz, tak? Dwa, trzy.
To jest dyskryminacja.
I znowu nic.
Nie, jeden.
I dlaczego?
Aha, jeden. To, aha, rzeczywiście tu jest.
Jeden. Coś się koledze przytrafiło.
I dlaczego nikt mniej niż jeden też jest
Jest to...
Miałem nadzieję, że to
ważny.
Właśnie.
punkt.
Jest to pytanie z testu. Kolega trafiła przygoda.
O matko. Czemu ja zawsze jestem pierwszy do odpowiedzi?
Jest piątek. Odczytuję pytanie. Przed tobą leżą parówki wołowe.
Popatrz na nas po prostu.
Trzy możliwe odpowiedzi. Wypowiadaj się za siebie, tak?
Właśnie.
Nie idź tą drogą.
A. Podgrzewasz je przez pięć minut. B. Spożywasz je na zimno z majonezem. C. Sycisz nozdrza wonią, lecz wybierasz serek.
Czy tu odpowiedź jest dość prosta, bo ani się parówki na zimno zjeść nie da i to broń Boże z majonezem, ani tym bardziej nie ma czym nozdrzy, sy- nozdrzy sycić, więc chyba trafiam na odpowiedź A, prawda?
Podgrzewasz je przez pięć minut.
Myślę, że tak.
Czyli nie przestrzegasz wstrzemięźliwości od pokarmów mięsnych, którą Kościół zaleca na piątek.
Wiesz, to jest tak, że jakby sobie, myśmy sobie nawet kiedyś w tygodniku zadali to pytanie o sens postu i o, o to jedzenie, nie jedzenie mięsa w piątek. Rozmawialiśmy z ludźmi, którzy zamiast jeść mięso w piątek jedzą na przykład ostrygi.
Albo sushi.
Więc ja, ja akurat... Ja akurat mam taką sytuację, moja żona jest wegetarianką, więc ja generalnie dość rzadko w domu jem mięso. Nie jest tak, żebym mnie widział tylko wtedy, jak mam złamanie otwarte, ale, ale i tak jem dość rzadko, więc zastanawiam się często nad tym, czy w moim wypadku niejedzenie mięsa w piątek jest jakimkolwiek rodzajem wyrzeczenia. Zastanawiam się, ja nie wiem, pewnie, pewnie zaraz, zaraz się spotkam z krytyką, ale, ale mam takie poczucie, że nie zawsze to jest najsensowniejsza...
Nie no, samo to podgrzewanie może być ascezą.
Znaczy zależy, czym podgrzewasz i w jaki sposób.
Właśnie może jakbym ja ich, może jakbym ja ich nie podgrzał i zjadł na zimno z majonezem, albo to może byłby to jakiś rodzaj yy, yy, wyrzeczenia.
To jest... Ale jednak Kościół mówi wyraźnie. Wiesz, ja, ja znalazłem w takim podręczniku Nauka Boża Dekalog informację, to jest co prawda sześćdziesiąte lata, ale jednak takie myślenie w Kościele było, że spożycie w piątek więcej niż sześćdziesięciu gramów mięsa jest z całą pewnością grzechem ciężkim.
Hmm. Ja mam poczucie, że to jest takie bardzo mocno buchalteryjne podejście do wiary i ono mnie jakoś nie przekonuje.
Ale to o co chodzi w, w, w takim razie w tym piątku, jeżeli nie o dietę?
Yy,
Ciekawe, poznajemy wagę grzechu. To jest na pewno ponad sześćdziesiąt gramów.
sześćdziesiąt gram, prawda? Jakby było trzydzieści, można by było mówić o, o lekkim.
minus dwadzieścia jeden gramów dusza, prawda? I tu nam zaczyna wychodzić jakiś bilans.
Tylko dusza jest raczej bezmięsna. Ale o co chodzi w tym, w tej, w tej piątkowej wstrzemięźliwości w takim razie?
Ja myślę, że opamiętanie. Znaczy jakby jest taki jeden, jest taki jeden dzień przynajmniej w tygodniu, bo jakby tak, tak widzę sens tego, tej, tej rozmaitych tego rodzaju regulacji, jak pamiętanie o, o, o piątku, jak, jak Wielki Post, jak te, te, te różne czasy w roku liturgicznym, że żeby, żeby sobie przypomnieć o tym, że, że gdzieś jest jeszcze coś więcej poza tym codziennym jedzeniem mięsa i jedzeniem obiadu generalnie, prawda? Chodzeniem do pracy, na zakupy, wstawaniem rano, kładzeniem się wieczorem spać i tak dalej.
Ja podpytam ojca przy okazji, skoro jest y, fachowiec.
Czy, czy to jest tak z tym niejedzeniem mięsa, że to, bo, bo to jest różnie w różnych krajach, tak? To znaczy niektóre episkopaty uznały, mhm.
Tak, tak.
że trzeba przyjąć inną formę wyrzeczenia, u nas wciąż y, to obowiązuje. Czy może nie należałoby tego znieść i jednak powiedzieć, że tu chodzi o to, o czym mówił Michał, czyli po pierwsze wyrzeczenie, a po drugie, że to nie jest tylko jakiś fitness duchowy, że o to odmówię sobie, prawda, jak jestem gość, tylko że muszę się teraz tymi zaoszczędzonymi pieniędzmi podzielić z kimś, kto, kto jest głodny na przykład.
No tak, oczywiście tutaj na pewno nie chodzi o jakieś takie literalne i ilościowe traktowanie tej rzeczywistości postu, bo no nie ukrywam, to jest kuriozalne to, co tam powiedziałeś na początku, że sześćdziesiąt, zjedzenie sześćdziesięciu gramów więcej, powyżej sześćdziesięciu gramów jest grzechem ciężkim. Zdaje się, że w kościele tam przed soborem trochę było takie podejście purytańskie czy księgowe.
Księgowe też miejsce.
Tu chodzi o pamięć, ale dodałbym jeszcze pamięć związaną z miłością. Po prostu chrześcijanie, my mamy w swoich, w swoim życiu, w małżeństwie, mamy takie dni, które są dla nas ważne. Rocznica ślubu, imieniny, urodziny i jakoś honorujemy te dni. W związku z tym dla chrześcijan piątek jest ważny z tego względu, że w tym dniu umarł Pan Jezus. Z miłości czcimy ten dzień.
Tomek, zobaczmy, co ci się przytrafi na tej kościelnej drodze.
Tak?
Dobrze, rzucam tą kostką.
<laughs> Jest konkretnie.
Sześć.
Sześć.
Sześć, sześć, sześć.
Wyrzucił. Dwa, cztery, sześć.
No to tutaj.
Czyli jest dokładnie w tym samym miejscu, gdzie Joanna.
Czyli czerwoną.
Proszę bardzo, czerwoną.
Nie, żeby był to mój ulubiony kolor.
A żebyś trafił jakiegoś grzecha ci.
No proszę cię, aż dwa wylosowałem, nie będę dwóch aż. Proszę bardzo.
On miał fart.
No proszę bardzo, błogosławieni miłosierdzie, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Masz dwa dodatkowe rzuty, jeden dla ciebie, drugi daj graczowi w potrzebie. No,
Ojej! Boże, jakie to piękne!
Ale ja mogę się zrzec, ponieważ ja się nie czuję w potrzebie.
Warto było pisać tę grę! Warto było pisać tę grę!
Nie mam pro...
Ale on czuje, że ty jesteś w potrzebie.
Ale zostaje zdiagnozowany.
ale to nie osoba, to ja decyduję, kto jest w potrzebie.
To Kościół decyduje, czy jesteś w potrzebie, czy nie jesteś. Teraz kolega rzuca, a za chwilę będzie mógł rzucać Roman.
A jeszcze raz ja rzucam, czy teraz?
No tak, no bo masz jeden rzut dodatkowy,
Tak, tak, tak.
A teraz jeszcze, no dobrze.
więc możesz pójść dalej.
Ja na przykład nie mam problemu z tym postem i z tym mięsem, bo nie jem mięsa z powodu nie miłości do Jezusa, ale szacunku do innych żywych istot.
Dwa.
Na pewno jest w tym jakaś ukryta motywacja, Romek, jednak.
Raz i dwa. Teraz mam żółtą kartę.
Religijna.
Co mam zrobić z tą kartą czerwoną?
Tak, żółtą. Odłóż ją, albo możesz ją trzymać, możesz ją odłożyć. To jest bez znaczenia, natomiast weź po prostu tę kartę.
Och, cudownie. Dobrze. Średniowieczne mistyczki święta Katarzyna ze Sieny, Juliana z Norwich, Gertruda z Helfty, Krystyna z Markiate i Hildegarda z Bingen.
Z Markiatę.
Fantastyczna święta Hildegarda z Bingen.
Fantastyczne. Czy ty myślisz, bo, bo to jest zestaw kobiet średniowiecznych, które przeczą absolutnie tezie, że średniowiecze było czasem zacofania, też jakiegoś tłamszenia kobiet przez Kościół. Czy ty którąś z nich znasz bliżej?
No, z, z, tych, z tej listy no, bardzo, bardzo cenię i lubię świętą Katarzynę ze Sieny, do której modliłem się o pierwsze, za jej wstawiennictwo pierwsze dziecko. Bardzo cenię Julianę z Norwich. No i uwielbiam szczególnie muzykę Hildegardę z Bingen, bo jest rzeczywiście e, porażająca.
Hildegardy z Bingen.
E, pisma Juliany z Norwich też są ciekawe, chociaż oczywiście można się spierać, czy we wszystkich swoich aspektach ortodoksyjnych.
No tak, bo ona tam dużo pisała o takim bardzo, bardzo jednak miłosiernym Jezusie, nawet odpuszczającym wszystko.
No ale miłosierdzie zawsze buduje na sprawiedliwości.
Hildegarda była też dobra w ziołolecznictwie, prawda?
Tak, była.
Przepowiedziała popularność chlebków orkiszowych.
No była też znakomitą mistyczką, chociaż nie do końca wiadomo, czy dobrze umiała czytać.
No to chyba możesz sobie spokojnie przyznać punkt za to, że trafiłeś na tak fajne patronki.
Wy wymieniacie kobiety na
Katarzyna ze Sieny też była na punkcie.
Katarzyna ze Siena,
wartości materialne.
Dokładnie. I niematerialne właśnie.
Katarzyna, Katarzyna ze Sieny, przypomnę, była osobą, która doradzała papieżowi, a nierzadko bardzo ostro go rąbała, <laughs> tak?
Doradzała. Ona po prostu pisała mu takie listy, że on się tam musiał płonić w tych swoich papieskich komnatach.
Podejrzewam.
To ładnie nazwane, doradzała.
Bardzo...
<laughs>
No, święty Paweł także doradzał świętemu Piotrowi.
Tak.
Tak, było to rzeczywiście zaskakujące w formie doradztwo. Prosimy o kostkę teraz, ojciec.
O!
Dwa.
Oszukiwane.
Oszukane było, jeszcze raz.
Dwa.
Dwa? Oj, to chyba
Ale,
To witam sąsiada.
nic mnie nie spotkało.
O, panowie tutaj wszyscy się elegancko
Pomilczymy sobie godnie.
ale chciałem zaprotestować przeciwko temu, że nie było korzyści z mojego czynu miłosierdzia.
zgromadzili. Będzie, będzie teraz. On rzuci dwa razy.
A, dwa razy, okej.
Tak, tak, proszę bardzo. Redaktorze. Ojcu, bez przygód, anioł stróż na nim czuwa. Teraz raz. Jest sześć, jeszcze raz rzucasz.
O, sześć.
On nas wyprzedzi w drodze do Królestwa Niebieskiego.
To zgodnie z, zgodnie z Ewangelią.
Ostatni będą pierwszymi.
Nie no, idziesz.
Tam, tu.
O, tu masz.
Tu.
O, o, to jest dwanaście?
Tak.
Dobra, żółtą ciągniesz.
Kościół w sprawie...
Żółtą ciągniesz. My ci cały czas chcemy dać szansę.
Kościół w sprawie liczb niewiele ma do powiedzenia.
Co tam masz?
Wylosowałeś jelonka.
Nie wiem, e, aha, chyba...
O, kolejny patron.
No tak, to właściwie się bardzo cieszę z tej karty, ponieważ to jest jedno z takich kuriozów, które dotyczy hagiografii. Święty Hubert dlatego został świętym Hubertem, że nie zabił jelonka i paradoksalnie został świętym i opiekunem po prostu y, armii zabójców zwierząt.
Dokładnie. Od polowań. Mordów masowych na zwierzęta.
I oczywiście nie wymieniam go na żadne punkty z powodu niezrozumienia istoty jego zachowania, co mi się wydaje dosyć charakterystyczne.
Absolutnie. Abs- Czy ty się też na przykład czujesz taki troszeczkę niezrozumiany jak święty Hubert?
Nie.
Nie. Święty Hubert jest fajnym patronem. Wielu było takich świętych, którym hagiografowie później dorobili jakieś bombki.
Ale, znaczy, ale jak nie, jak, jakże nietrafionym fundamentalnie, chyba niewielu jest aż tak nietrafionych.
Nie, święty Eustachy też miał, y, też miał takie duże problemy. Zresztą Eustachego pomylono ze świętym Hubertem, bo to, bo to on prawdopodobnie był tym myśliwym. Tam w ogóle jest dorobione y, w tych hagiografiach po prostu taka ilość różnego typu pobożnych legend, które gdzieś tam się poprzyczepiały do tych świętych.
Ja powiem tak, właściwie wrócę do tej postaci. To znaczy, to jest bardzo tro, dobry trop dla Kościoła, żeby zrozumieć świętego Huberta, który nie zabijał zwierząt, wtedy też zniknie ten problem z tym, czy w piątek podgrzewać paróweczkę, czy nie.
A to masz rację.
I zabrać mu ten patronat wtedy.
Nie, ale muszę wam powiedzieć, że ja mam na przykład problem, nawiązując do tego, co mówił Romek, z tak zwanymi księżmi myśliwymi, którzy, e, którzy to pójdą, zamordują sobie jelonka, dzika, sarenka, a później pójdą ciało Chrystusa. E, no, no jest we mnie jakiś Znaczy zabijanie dla przyjemności kłóci się we mnie jakoś z chrześcijaństwem. Ojcze, przepraszam, że ja tak do ojca...
Ale, ale parówki jesz.
Słucham? Wiesz co, ale nie dla przyjemności, tylko
Parówki jesz.
Ale ojciec, polu, ojciec poluje, przepraszam.
ze wstydem. Ze wstydem, wiesz?
Nie, nie poluję.
Znaczy ja jem ze wstydem
Chwalić Boga.
Ja bardzo kocham zwierzęta i wolę je żywe niż martwe.
parówki, bo są niedobre zazwyczaj, ale...
Też raczej bym nie wziął strzelby do ręki, żeby strzelać do zwierząt. No, Są tacy, którzy
Święty Hubert,
Ale też nie, ale też nie
to lubią, no nie.
święty Hubert zostaje, tak?
nazywajmy tego morderstwem.
Nie wymieniasz go
Nie
No tak,
na punkty.
wymieniam żadnego człowieka na żadne inne wartości.
nie, nie, nie.
Dobrze, czyli dalej zero punktów, natomiast wyprzedza nas w drodze do Królestwa Niebieskiego. Marcinie,
Ja jeszcze wtrącę w międzyczasie, że nie wiem, czy jest sens mieć pretensje do świętego Huberta o to, że został źle zrozumiany,
Jak znam życie, to trafię na to pole, na którym też się nic nie będzie działo.
Nie, nie mam do Huberta.
zinterpretowany, bo to jemu dorobiono ten patronat.
Nie, ja, ja powiedziałem...
to jemu. Nie, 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 absolutnie.
On się nie prosił, prawda? I powiedziałbym, gdybym był złośliwy,
To,
O, coraz...
że jest... Matko jedyna, że jest więcej takich postaci.
Zawsze wychodzi szóstka, jak się rzuci tą metodą. Sześć.
to prawda.
Zawziął.
Ale rzucałeś we mnie?
Zobacz, na kolanach gram w twoją grę.
Bardzo mi się to podoba.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Raz, trzy, cztery, pięć, sześć.
Losuję żółte.
Żółte, proszę.
Dowolne żółte, czy pierwsze z brzegu żółte?
Tak, dowolne. Możesz wybrać dowolne żółte. W kościele panuje
Dobrze.
Tam są za...
wolność.
Zdajemy się na ślepy los.
dowolne żółte, one są tam zaznaczone.
Wylosowałem stronę dziewięćdziesiątą drugą, sandał i miecz. Przeczytaj wreszcie Dzieje Apostolskie. No to jest słuszna koncepcja.
Czytałeś kiedyś Dzieje Apostolskie?
Przykro mi chyba nigdy.
A wiesz, jaka tam jest ilość fascynujących historii? Na przykład o czarowniku, którego, o ile dobrze pamiętam,
Yy, ale...
A ty czytałeś?
apostołowie, tak, wydaje mi się, że raz apostołowie przywołali do porządku o młodzieńcu, który wypadał, dokładnie, bo Symonia stąd się w ogóle wzięła przecież, o młodzieńcu, który tak się zasłuchał w kazaniu, że wypadł z okna, o apostołach.
To twój patron, nie?
Ale został wskrzeszony.
Czy zasnął?
Został wskrzeszony, ale zasnął na kazaniu.
Z nudów.
Tak. Kto głosił kazanie?
Czyli e- ewentualnie dla, dla laika,
Uwaga!
To jest materiał na patrona.
dla sceptyka jest materiał na scenariusz filmowy przynajmniej.
Fascynujące mnóstwo przygód. Tam było, kto, kto to uzdrawiał? Święty Piotr z kim uzdrawiali?
Z Janem.
Z Janem
Z Janem.
Przy świątyni, tak?
uzdrawiali, tak?
Tego chro...
Gdzie ten kapłan biedny przyciągnął i na ofiarę chciał im złożyć kapłan Zeusa ze świątyni za miastem.
A to nie, nie, nie. To był Paweł z Barnabą.
Przepraszam, ale ja w kwestii formalnej i bardzo konkretnej, pragmatycznej zdobyłem jakieś punkty?
Tak, oczywiście.
Tak?
Zawsze, zawsze jeżeli wyciągasz żółtą kartę, zawsze
Możesz
To zdobywam
jeżeli
miecz wymienić na lemiesz.
punkty.
zdeklarujesz się, zdeklarujesz się, że...
Na, mogę miecz na patrona, czy na sandał?
Albo na kądziel.
Nie, to nie jest tak. Jeżeli zdeklarujesz się teraz publicznie, że przeczytasz Dzieje Apostolskie, przyznamy ci jeden punkt.
Długie to jest?
Słuchaj, no tak myślę, że no nie wiem, dwie godziny ile mu to zajmie?
Długie i...
On powoli czyta.
To trzeba powoli czytać, bo to trzeba przeżuwać, jak mówili ojcowie Kościoła.
Ruminacjo.
Dobrze, jestem gotów wymienić deklarację, że przeczytam Dzieje Apostolskie na
Na punkt.
Ale to jest...
sowitą nagrodę, tak.
Dobrze.
Nie, nie, ale nie deklarację wymieniamy, tylko przeczytanie.
Spotykamy się w tak...
No ale teraz mamy mało czasu. Ale jest jeszcze odniesienie do strony dziewięćdziesiątej drugiej. Bardzo proszę o zadanie mi pytania merytorycznego.
Tak. Tu nie ma pytań, bo żółte karty nie, nie niosą za sobą pytań, one po prostu opisują y,
Aha.
Wie...
sytuację, która się przytrafiła, zadanie, które musisz wykonać patrona, którego dostałeś.
Wiedzę. Rozumiem. I w związku z tym zostałem wmontowany w czytanie Dziejów Apostolskich.
Tak, możesz tam też na przykład przeczytać o y, chyba jednej z najfajniejszych y, i takich najbardziej sprytnych wypowiedzi świętego Pawła, który w momencie, y, w którym go, że tak powiem, bardzo mocno molestowano, chciano przyprzeć do muru i zrobić mu różne inne rzeczy, on odwołał się do tego, że jest obywatelem rzymskim y, i tak, obalił tezę, że chrześcijanin to jest, nie chcę tu użyć brzydkiego słowa, taka pipa po prostu, która zawsze musi nadstawiać, jak ją biją i
Dobrze. Zasłonił się immunitetem.
A może męskie?
poświęcać się dla wszystkich. Słucham?
Może męskie określenie takie pejoratywne, taki fiutek.
Nie, nie, Tak nie będziemy rozmawiać, tak nie będziemy rozmawiać. Dobrze, teraz następny, czyli Joanna.
Ja.
Czy kartę mogę zachować, tak?
Tak, możesz zachować, absolutnie.
A gdzie jest kostka?
Kostka jest niestety gdzieś na rubieżach, na rubieżach studia, a jest.
Kostkę Marcin wyrzucił z pola.
Z dużym wdziękiem, Joasiu, to zrobiłaś.
Trzy.
Trzy plus trzy.
Trzy.
Te z tej kartki.
A, okej, dobra, za czystość.
A?
Tak jest.
Za czystość.
I teraz tak, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Joanna dostała premię za czystość, może iść trzy.
Spotykasz księdza, który mówi dziwnym głosem.
No.
Joanno,
Znaczy co mówi?
Jak nic pasuje do naszego gościa.
<laughs> czy ty kiedyś y, słuchałaś kazania w kościele?
Tak, zdarzyło mi się tak.
A czy zwróciłaś uwagę, że są tacy księża, którzy mówią w ten sposób?
Albowiem zaprawdę powiadam ci.
Radujcie się, aby dalej kroczyć tą drogą i czynić, czynić,
Albowiem...
Wyżej, wyżej.
a wy wyżej właśnie.
Więc właśnie zawsze chciałam spytać, czy, czy, czy to jest jakiś e, e, sposób mówienia, którego specjalnie trzeba się nauczyć?
Specjalnie się trzeba oduczyć.
Mnie tego nie uczono. Mnie tego nie uczono.
Ale to skąd się bierze to, że
Fascynujące.
No myślę, że to jest
księża,
Dominikanów uczą emisji.
maniera środowiskowa, tak? Że środowiska mają coś takiego, zwłaszcza może bardziej zamknięte, że jak przebywają w swoim...
że się indukują nawzajem, tak?
Trochę tak.
To trochę tak jak swego czasu czytający newsy czytali też w takiej melodii, w takiej manierze.
Ależ oczywiście, tak.
E, prawda?
Tylko to jest dla mnie zaskakujące. Jak to jest, że normalni faceci, którzy jeszcze pięć minut wcześniej mówili normalnym głosem, nagle wchodzą na jakieś eunuchoidalne po prostu tony i
Ale nie, nie, spokojnie, spokojnie. No nie jest tak, że pięć minut wcześniej mówili normalnym głosem.
Tak, oni tak mówią cały
Znaczy
wtedy też tak
czas.
ci księża, którzy mówią takie kazania, powiedzmy sobie, że jest ich...
mówili.
Większość.
Zmniejsza się ta ilość,
Coraz mniej.
Większość.
Nie powiedziałabym.
ta ilość się zmniejsza, ale oni bardzo często i przed mszą świętą mówią takim samym tonem i to jest akurat moim zdaniem związane z formacją, która to formacja ma prowadzić do wycięcia z mężczyzny cech męskich.
Być może w Warszawie tak, ale...
Ma z niego zrobić właśnie takiego e,
Mhm.
Księdzoida takiego.
księdzoida takiego. I to oczywiście jest niestety absolutnie niezgodne ze stanowiskiem Kościoła, które mówi, kapłan musi być mężczyzną. W pełni. Czyli mówiąc brutalnie, kapłan musi mieć jaja. I nie tylko, i
No tak, tak, bez dwóch zdań.
No i zaczęło się.
To jest...
prawnie, i to jest nawet prawnie wymagane.
Tak, prawnie wymagane.
To mi się podoba. Wyślę
To musi
No i
C V do której
być mężczyzna.
zaczęło się.
formacji?
Powiem,
Ty najpierw przeczytaj Dzieje Apostolskie.
Myślę, że pocieszając, pocieszające jest to, że, że myślę, że to już taka formacja odchodzi do lamusa.
Tomku, budzisz powołania. To jest...
Myślę, że już w seminariach. Mam nadzieję przynajmniej, że...
U Dominikanów, no tak się <laughs> ojciec pociesza.
No my, my przy...
mam nadzieję, że Kościół kiedyś odejdzie od tego myślenia, że kapłan musi mieć jaja i że ten pomysł na to, żeby znaleźć w mężczyźnie ten bardzo ważny pierwiastek kobiecy, czyli to, co kulturowo w nim zostało zniszczone, dojdzie do głosu.
Widzisz?
I wtedy, i wtedy, i, i wtedy będą mówić mogli w sposób naturalny, a nie w sposób sztuczny, z patosem, powiedziałbym, bigoteryjnym.
Ale po co w mężczyźnie, jak jest w kobietach ten pierwiastek?
I tak dalej.
Wow, to nam się tu zaraz otworzy dyskusja o kapłaństwie kobiet i zauważyłem też nutkę rozmowy o celibacie w tym.
No to, no to poczekać, to... No właśnie, o, o tym chciałam powiedzieć. Może to jest właśnie moment, żebyśmy o tym porozmawiali, słuchajcie.
No ale ta karta jeszcze nie została wylosowana.
Żeby wrócić do tego, co było esencją kapłaństwa w, w początkach, czyli e, jeśli ksiądz, kapłan ma być osobą, która ma mieć tak zwane jaja, niech ma dom, żonę, dzieci, niech myśli normalnymi kategoriami, niech mówi jak człowiek.
Czyli myśl też o utylitarnych funkcjach tychże jaj.
Przepraszam, a czy ksiądz nie mówi jak człowiek?
Absolutnie. E, inaczej, so,
Czy, czy ksiądz, żeby być człowiekiem w pełni, tak to
Taki Szymon na
inaczej,
odczytuję, no to musi
przykład.
nie do końca...
być...
Szymonie, czy ty masz żonę?
Nie.
No właśnie, czyli nie mówisz jak człowiek. To przerażające, absolutnie.
Nie, nie, to... Nie, nie do końca, nie do końca to chciałam powiedzieć.
Weź się broń, no co ty jesteś taki?
Nie, nie bardzo wierzę księ, księżom, którzy prowadzą nauki przedmałżeńskie,
Zaatakuj. Szkole, no i szkole i nic z tego nie
Ale zazwyczaj...
ucząc ludzi, jak mają żyć w stadle rodzinnym, kiedy nie mają praktyki
Ale
Joanna, a jakby mieli
tak zwanej.
zazwyczaj...
praktykę, ale wypaczoną, jakby na przykład miała, mogłabyś mieć, bo są tylko ludźmi, zastrzeżenia co do tego, bo byłyby plotki na temat tego, to wtedy byś przyjmowała ich słowo łatwiej, byś powiedziała, no właśnie, jakim on może być dla mnie autorytetem, skoro słyszałem, że u niego w domu się nie za dobrze dzieje.
A poza, ty, poza wszystkim innym, w zdecydowanej większości przypadków, już w tej chwili, przynajmniej w dużych miastach, kursy małżeńskie prowadzi, przedmałżeńskie prowadzi para małżeńska i osoba duchowna.
Osoba młodsza od osiemdziesiątki?
I osoba duchowna jest między innymi od tego, żeby powiedzieć o teologii, a o doświadczeniu zazwyczaj mówią małżonkowie.
Dobrze, słuchajcie, zostawmy to w tym miejscu, jeszcze pewnie do tego wrócimy, jak wpadniemy na takie pole. Michale, proszę bardzo.
A punkciki dla mnie jakieś to są?
A co ty miałaś?
Nie.
No księdza co dziwnym głosem.
A, tak, oczywiście, oczywiście.
No.
Punkciki za księdza, który mówi dziwnym głosem, zdobywasz wtedy, jeśli zobowiążesz się, że znanego tobie księdza namówisz na rozmowę normalnym głosem albo na przeczytanie normalnej książki, żeby zachował higienę języka. Albo zaprosisz go na piwo, żeby za...
Normalną to oczywiście chodzi o książkę Szymona Hołowni.
<laughs> Dziękuję. Tomku, twoje liczne pozycje też mogę, możemy podciągnąć do tej kategorii. Zaprosisz księdza na piwo i
Ale on, ale on musi być...
A moje?
porozmawiasz z nim normalnie.
Ale on musi być taki, co to mówi właśnie tym takim zaprawdę powiadam?
I potem go sfotografują i będzie w fakcie. No to jest świetny pomysł.
Już jedna posłanka była,
No
Ale rozumiem, że
tak?
właśnie o tym mówię, dlatego nie należy
Zgadzasz się, prawda?
ta książka
namawiać.
Ja sobie
Jeden.
Ale z
dyskretnie rzucę.
nakłania do czynów poza
przyjemnością.
Z przyjemnością.
planszą również, tak?
Jeden.
A, znowu cztery.
Cztery. Cztery jeszcze nikt nie wyrzucił.
Ja wyrzuciłem poprzednio.
Wyrzuciłeś poprzednio, dobrze.
Raz, dwa, trzy i... Dzień dobry. Nie, nie, nie będę się tak wpychał na
Żółte. Żółte.
Wolę być na górze, jeśli mogę.
Przesuń ich.
Jakiś tłok na tym jednym polu straszny.
popularne pole. O matko, prorok Habakuk.
Z szacunkiem.
O, to jest jedna z moich
O,
Ulubieniec Szymona.
ulubionych postaci.
tak. To za, teraz coś zapalimy.
Fantastyczne imię. Czemu ono się nie przyjęło?
Gdzie, gdzieś się przyjęło.
Romku, twoje tropy skojarzeniowe są naprawdę, naprawdę powiedziałbym...
Jest taki zespół, wiesz, regowy, Habakuk. Bardzo porządny zresztą.
No właśnie.
No, prorok mniejszy również.
Habakuk jest niesamowitą postacią, bo nie dość, że ma jedno z najciekawszych imion w Piśmie Świętym. Moim zdaniem to jest drugie miejsce. Po pierwszym, bo jedna z córek Hioba nazywała się Róg z kremem do powiek i to jest moim zdaniem absolutny hit, jeśli chodzi o imiona w Biblii. Ale Habakuk, malutka księga w Starym Testamencie. Wiesz, co się przytrafiło Habakukowi?
Mniej więcej, przyznam szczerze, że to jest jedna z tych...
Gotował sobie obiad. Gotował sobie obiad i chciał go zanieść żniwiarzom.
Ale czy...
W tym momencie przyleciał do niego anioł, wziął go za włosy, za kark i przeniósł go do Daniela, do proroka Daniela, który siedział w jaskini pełnej lwów. Nakarmił go tą zupką, którą przygotował, a później wrócił na swoje miejsce.
A biedni żniwiarze byli głodni.
Bez zupy.
Czyli Tak to się nazywa catering?
To też patron.
Lotny catering.
Ale jest w tym coś pięknego, że taka metaforyczna przypowieść, takie ja mam wrażenie o tym, że nigdy nie wiesz, kiedy będzie potrzebny twój obiad i nigdy nie wiesz, komu będzie potrzebny. Kiedy ktoś złapie cię za włosy i to już najczęściej anioł.
Ani kto cię będzie szarpał za włosy. No tak.
Jak nie wiem, jak jest w twoim życiu, w moim zwykle anioł.
Tak. To jest jedna z trosk, których ja nie podzielam.
To jest ta, ta, ta historia...
<laughs> Nie szarpię cię ani za włosy, ani anioł. <laughs> Mamy, e, mamy jasne. Czy ty masz...
To jest ta historia, którą, która, w której ja się chcę szukać drugiego dna i trochę komplikować tą metaforę, rzeczywiście piękną skądinąd, bo yy, on nie gotował dla siebie. Ci biedni żniwiarze zostali głodni.
No właśnie.
Pamięci ołtarza przyspieszyć.
A powiedz mi, czy ty masz jakąś swoją ulubioną postać ze Starego Testamentu? Bo nowy to wiadomo.
Yy, naturalnie Sulamitkę z Pieśni nad Pieśniami. I mówię to zupełnie poważnie.
A opowiedz coś o niej więcej.
Znaczy jakby ja mam takie mocne poczucie, że Pieśń nad Pieśniami jako, jako księga, ona jest bardzo niedowartościowana i to cały spór, który toczy się przynajmniej od, od czasów rabina Akiby yy, o to, czy Pieśń nad Pieśniami jest księgą yy, kanoniczną, czy jest księgą yy, natchnioną, czy nie jest. Yy, I to ona jest absolutnie pięknym poematem weselnym.
No bo tam jest ona ocieka taką miłością bardzo zmysłową.
To jest poemat weselny o miłości dwojga ludzi i to miłości w każdym jej aspekcie, mówiąc delikatnie. Natomiast ona jest pełna śmiałych, pięknych, bardzo pięknych, bardzo poetyckich opisów, erotycznych.
Erotycznych.
Natomiast nad tą księgą właściwie ile istnieje kanon, tyle trwają spory, czy, czy ona jest metaforą miłości Jahwe do, do swojego narodu wybranego, czy może Chrystusa do Kościoła. Ja zawsze mam jakiś taki mocny, mocny opór przeciwko temu odczytaniu, bo y, naprawdę nie rozumiem, skąd opór, znaczy jestem go w stanie historycznie zrozumieć i kontekstowo, natomiast nie wiem, skąd dzisiaj opór przed odczytaniem księgi o miłości dwojga ludzi jako księgi natchnionej przez Ducha Świętego, prawda?
Mhm.
Aż się prosi.